Hej kochani, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wygląda moje życie z filmowcem.
Oh my god! Wow!
Chyba nie mam okularów. No jasne jest to światło. Chyba. Poczekamy.
A few moments later.
I bardzo to chcieliśmy podziękować.
Jeszcze raz to nagramy.
Za bardzo się nie znamy, z czego
Tak dobry wstęp miałem, a ty go tak idealnie zjebałaś. Po 42 sekundach zacięłaś się jak stara maszyna.
Jeszcze raz.
Again! Again! Again!
Ja już nie mam siły.
Wsparcie właśnie w nasze działania. Mimo że nie znaliśmy się wcześniej, my już pani już...
Nie. Nie możemy siedzieć tak blisko, bo ja przyłożyłem rękę i to będzie tak widać na nagraniu, jak ją przykładam z powrotem. Nie wytrzymam z nią. Nie nagram z nią tego.
Jak zerwanie na YouTubie. <laughs> Albo ogłoszenie ciąży. Tak też. Mikołaj szuka paska, ponieważ stwierdził po 20 minutach, że jednak pasek będzie wyglądał lepiej. Całe, który... Nie. Nie, pogubiłam się.
Koleżanka się zacięła. Jak stary dźwig. Na budowie.
Ja ci dam stary. Ja ci dam stary.
Na nowe sprzęty się nie zacinają.
Emotional damage!
Ojejku. Ojejku.
Już o pani słyszeliśmy i panią widzieliśmy. Co ci się nie podoba?
Za wsparcie. Co miałem powiedzieć? Miło, że nie znaliśmy pani wcześniej.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Bo jednak mu się kadr nie podoba i jednak trzeba lampę dać na łóżko.
W imieniu naszej medialnej części koła. Chcielibyśmy...
Zaśmiałeś się! Coś teraz ty się zaśmiałeś.
Ale ja cały czas jestem uśmiechnięty.
Ale zaśmiałeś się!
Nie. W imieniu naszej medialnej części. Bardzo. Z naszej medialnej strony koła. Teraz ci wyjebie tą lampką.
Ała.
Ja pierdolę, no i lampkę przewróci.
お前はもう死んでいる。何？
Nie. Co ci nie pasuje? Co ci nie pasuje?
Jak usiadłaś, to lampka się przekrzywiła i teraz leciała cały czas.
A few moments later.
To jest zwycięzcy.
No zobacz, jak mi brzuch wychodzi. Nie możesz tego wstawić. No zobacz, ja mam tu biały ten, białą kropę.
A tak wyglądał nasz setup. Lampa jedna. Lampa, która sprawiła tyle problemów.
Pozostałem na brzegu.
Głowa i statyw.
To ty na mnie spojrzała.
No, koniec.
To generalnie <laughs> chciałbym was zaprosić na już.
No i on sobie coś tutaj gada. Co gada, tego się nigdy nie dowiecie, a ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia może kiedyś.